Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Uczciwe Samochody, Nowy Sącz, kanał YouTube'owy Rafała Głaczyńskiego. Cały czas pozostajemy w temacie ST-Line. Teraz Ford Mondeo, rok produkcji 2019, z dieslem pod maską. Samochód od nowości przejechał 150 kilka tysięcy kilometrów. Przyjechał do uczciwej oferty Rafała z Niemiec, gdzie miał jednego użytkownika. Samochód był bezwypadkowy albo jest bezwypadkowy i był serwisowany cały czas w autoryzowanej stacji Forda. Piękny kolor, czarna Pantera, do tego wersja ST-Line, do tego te piękne koła, więc nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić Państwa na prezentację. 168 511, tyle wynosi dokładnie przebieg w tym pięknym samochodzie. Czarna Pantera, wersja ST-Line. Samochód wygląda naprawdę zjawiskowo. 2019 rok, 5 lat eksploatacji. No i zobaczcie Państwo, jak ten samochód prezentuje się po tym krótkim okresie, natomiast 168 tysięcy kilometrów trochę ten samochód jeździł. Przednia szyba z roku produkcji 2019, a więc szyba oryginalna, szyba nigdy nie była wymieniana, szyba nie jest idealna, ma drobny odprysk tutaj w tym miejscu, zobaczcie Państwo, tutaj jest drobny odprysk. Na pewno uda się to zabezpieczyć przed dalszym pękaniem w postaci zalania tego żywicą, a więc na pewno zmniejszy się widoczność tego odprysku, natomiast całkiem nie zniknie. Na szczęście nie jest to w polu widzenia kierowcy, a więc będzie można tym samochodem bezpiecznie jeździć. I tutaj taka Moja i Rafała rekomendacja, jeżeli kupicie Państwo ten samochód, warto dokupić czy do ubezpieczenia OC, czy autokasko ubezpieczenie szyb. Kosztuje ono od kilkudziesięciu do stu kilkudziesięciu złotych na rok. I jeżeli taka szyba pęknie w tym miejscu albo pęknie w innym miejscu, no bo przecież to wcale jest niewykluczone, że wyjedziecie Państwo takim samochodem i w pierwszych kilometrach może polecieć jakiś kamyczek od ciężarówki jadącej przed nami. Wówczas naprawicie, wymienicie taką szybę z ubezpieczenia szyb. Nie tracimy wówczas zniżek albo nie będziemy mieli zwyżki składki w kolejnym roku ubezpieczenia. Natomiast karoseria wygląda bardzo ładnie. 168 tysięcy kilometrów. Wcale nie odcisnęło absolutnie żadnego piętna na wyglądzie tego samochodu. Na lakierze czarnym nie ma żadnych nadmiernych śladów eksploatacji. Powiedziałbym, że ten samochód wygląda genialnie, pięknie lśni w tym popołudniowym słońcu. Mamy tutaj trochę bardzo drobnych odprysków, natomiast nie są one absolutnie widoczne. Zobaczcie Państwo na przednie lampy, one też wyglądają bardzo dobrze. Zobaczcie na przedni zderzak. Tutaj są drobne ślady wypiaskowania, natomiast nie ma tego absolutnie zbyt wiele. Zobaczcie proszę jeszcze na przedni grill, cała ta galanteria przednia ST-Line, czyli ten duży grill z tymi dużymi takimi otworami w kształcie plastra miodu. Przed liftingiem one miały troszeczkę mniejszą średnicę, teraz są trochę większe i trzeba przyznać, że po faceliftingu ten samochód naprawdę zyskał na wyglądzie, został odmłodzony o kilka lat, tym bardziej dziwi decyzja o wycofaniu Forda Mondeo z produkcji. Zobaczcie na dół zderzaka, tutaj lampy przeciwmgłowe, to wszystko wygląda tak jak należy, absolutnie samochód nie jest w żaden sposób zniszczony. To, co przykuwa moją uwagę i na pewno Państwu też przypadnie do gustu, to przepiękne koła w tym samochodzie w rozmiarze 235 40 R19. Piękne felgi. Wzór zarezerwowany tylko i wyłącznie dla wersji ST-Line. Zobaczcie, jak te felgi wyglądają. No jeżeli ktoś powie, że nie felga zdobi samochód, no to cóż innego jak właśnie nie felga zdobi samochód. Ten samochód, ten pojazd dzięki tym obręczom wygląda po prostu genialnie. Piękne felgi, piękny stan tej obręczy. Zobaczcie, ona nie ma absolutnie żadnych zniszczeń. Do tego fantastyczne opony w prawie nowym stanie. Suntour Auto P7, a więc topowa opona firmy Pirelli. Tarcze hamulcowe na przedniej osi zupełnie nowe wraz z klockami, do tego sportowe zaciski hamulców. Wszystko wygląda genialnie. Teraz jak jestem tutaj taki, powiedzmy, schylony, to zauważyłem tutaj mikro ryskę na przednim zderzaku i już Państwu o tym donoszę uprzejmie. Przedni błotnik, przednie drzwi, tylne drzwi pozbawione jakichkolwiek uszkodzeń.
Zobaczcie Państwo na próg. Tutaj też żadnych śladów po krawężnikach, żadnych śladów uszkodzeń nie ma. Tylny błotnik w idealnym stanie, tylna obręcz też pozbawiona jakichkolwiek śladów eksploatacyjnych i z tyłu znowu podobna historia jak z przodu, zupełnie nowe nówki, po prostu tarcze hamulcowe i klocki, sportowe zaciski również i na tylnej osi opony Brixton w dobrym stanie, również rozmiar 235 40 R19. Przyjrzyjmy się teraz tylnej części karoserii. Tutaj też jest dobrze, nie ma żadnych zarysowań, nie ma żadnych uszkodzeń. Samochód naprawdę prezentuje się zjawiskowo. Czarny kolor, czarne dodatki, te czarne wykończenia zderzaka tylnego. Widzę, że nie mamy tutaj dwóch srebrnych końcówek, bo w tym samochodzie mamy tego słabszego diesla o mocy 150 koni. Jest on połączony z automatyczną skrzynią biegów o 8 przełożeniach. Wersja ST-Line to też czarne obramowania wokół okien i czarne relingi dachowe, no i ten olbrzymi spoiler na tylnej klapie. Prawa strona samochodu wygląda bardzo dobrze. Nie ma tutaj żadnych uszkodzeń, nie ma żadnych zarysowań. Zobaczcie Państwo jeszcze na obręcze z tyłu, też pozbawione jakichkolwiek śladów życia, więc ktoś musiał dbać o ten samochód, bo naprawdę taką dużą obręcz przy takiej niskoprofilowej oponie naprawdę nie trudno jest uszkodzić, nie jest to wcale takie trudne, a tutaj udało się komuś przejechać te 168 tysięcy kilometrów z nienaruszonymi felgami. Wyglądają naprawdę bardzo ładnie. Z prawej strony samochód też prezentuje się idealnie. Zajrzyjmy teraz szybciutko pod pokrywę silnika. Pokażę Państwu tego dieselka EcoBlue o mocy 150 koni. Zaraz przejdziemy sobie do wnętrza. Zobaczycie Państwo, jak ten samochód zachował się w środku. Natomiast teraz chciałbym zobaczyć serce napędowe tego samochodu. No gdzie to otwieranie jest? Tutaj. W S-Maxie jest z drugiej strony. Tak wygląda motor EcoBlue 150 koni. Silnik, który zastąpił diesla TDCi, który był oferowany w Fordzie Mondeo do roku 2018. Silnik nowy, silnik bardzo dobry, silnik, w którym wyeliminowano szereg bolączek motoru TDCi, czyli wszechobecne wycieki oleju, które bardzo często psuły krew wielu użytkownikom i kierowcom. One nie były jakieś problematyczne w usunięciu, natomiast no były i trzeba było tego pilnować. Tutaj już tego nie ma, więc silnik 150 koni, do tego automatyczna skrzynia biegów typu hydraulicznego o 8 przełożeniach silnik, skrzynia biegów sprawna, oczywiście to wszystko jest sprawdzone przez mechaników Rafała, I możecie Państwo spokojnie, z czystym sumieniem ten samochód zakupić i udać się w nim w podróż życia w najbliższym możliwym terminie podczas nadchodzących wakacji. Akumulator widzę, że już jest wymieniony, akumulator firmy Bosch. No i to miało prawo się zużyć 5 lat eksploatacji. To był właśnie ten czas, kiedy akumulatory podlegają wymianie. Tak pracuje dieselek. Bardzo ładna, równa praca silnika wysokoprężnego EcoBlue. Ten element to jest taki znak rozpoznawczy tych nowych silników, to wodny intercooler. Silnik bardzo dobrze wyciszony. Udało się tutaj poprawić poziom komfortu akustycznego w tym samochodzie aż o połowę. Ten silnik jest cichszy aż o całe 3 decybele w stosunku do motoru TDCi. To naprawdę jest bardzo znacząca różnica i w czasie jazdy trudno odróżnić, siedząc w środku, czy pod maską pracuje silnik diesla, czy też silnik benzynowy. Strasznie mi się podoba ten samochód. Zobaczcie Państwo, jak on się pięknie prezentuje. No koła po prostu to jest numer jeden. Po prostu coś pięknego. Wersja ST-Line to pakiet stylistyczny, to nieco inne właśnie felgi, to te inne wykończenia progów, inne zderzaki, inny spoiler na tylnej klapie. Natomiast tutaj też możemy domawiać wszelkie dodatki, które są dostępne, czy to w wersji titanium, czy w wersji Vignale. O ile komfortowy dostęp bezkluczykowy jest standardem, czyli dotykamy klamkę, samochód się zamyka, składają się wówczas lusterka, o tyle już same lusterka wymagały dopłaty i mają funkcję automatycznego przyciemniania, czyli gdy ktoś zaświeci nam światłami drogowymi, to lusterko wsteczne i lusterko zewnętrzne robią się automatycznie ciemne. Tylne szyby przyciemniane wymagały dopłaty, czarne relingi dachowe również. Ktoś też nie zapomniał o systemie Park Assist, a więc mamy czujniki parkowania boczne tutaj w przednim zderzaku, mamy też czujniki parkowania z tyłu, a więc samochód boczne z tyłu, bo tylne oczywiście też są, a więc samochód automatycznie wyszukuje miejsce do zaparkowania i w pełni samodzielnie wykonuje manewr parkowania. Mamy też kamerę ułatwiającą parkowanie, tutaj nad rejestracją się ona znajduje. I jak mamy system Park Assist, to mamy też system Cross Traffic Alert, czyli gdy wyjeżdżamy tyłem z miejsca parkingowego, samochód ostrzega nas o zbliżających się obiektach z lewej bądź z prawej strony, wykrywa zwierzęta, wykrywa osoby i informuje nas sygnałami dźwiękowymi i wizualnymi o potencjalnym niebezpieczeństwie.
Bardzo dobrze, że ktoś nie zapomniał o lampach Ford Dynamic LED, bowiem w wersji ST-Line były samochody bez tych lamp. O ile S-Maxa nie widziałem w wersji ST-Line, chociaż może widziałem bez świateł LEDowych, o tyle Fordy Mondeo w wersji ST-Line to dość częsty przypadek, że właśnie były zamawiane bez świateł Ford Dynamic LED. A szkoda, bo to naprawdę bardzo dobry dodatek. Skrętna soczewka, która zawsze świeci tam, gdzie jedziemy, czyli podąża za przebiegiem drogi. Dodatkowe diody do świateł drogowych i zakrętowych, dynamiczne pływające kierunkowskazy w technologii LEDowej. Oczywiście mamy też światła dzienne w technologii LEDowej, światło przeciwmgielne również wykonane w technologii LEDowej, a tutaj jest kamera, która steruje lampami i mamy tutaj funkcję automatycznych świateł drogowych albo asystenta świateł drogowych, czyli jadąc nocą samochód sam przełącza światła z mijania na drogowe. Zobaczcie Państwo do wnętrza. Tutaj też sporo się dzieje. ST-Line to przeważnie półskórzane siedzenia, czyli mamy skórę z alkantarą, natomiast tutaj mamy skórę wraz ze skórą, czyli to jest zawsze skórzane, natomiast to często jest z alkantary, a w tym samochodzie całe siedzenia są skórzane. Fotele są też elektrycznie sterowane we wszystkich kierunkach. Fotele mają funkcję pamięci, a więc możemy zapamiętać ustawienie fotela kierowcy i ustawienie lusterek zewnętrznych i możemy zapisać sobie pod tymi numerkami. Możemy też zapisać to do kluczy, które w tym samochodzie są w liczbie sztuk dwie. Jeżeli podchodzimy z danym kluczem do samochodu, zostaje on rozpoznany, zautoryzowany i wszystkie ustawienia automatycznie dopasowane do konkretnego użytkownika. Jest też funkcja łatwego wejścia i wyjścia, więc po zgaszeniu silnika fotel odsuwa się nieco do tyłu po to, żeby umożliwić nam wygodne wyjście z samochodu, a po włączeniu silnika fotel podjeżdża do przodu po to, żeby było tak jak uprzednio. Stan tapicerek w tym samochodzie uważam za idealny, więc żadnych wytarć, żadnych przetarć na tapicerkach nie ma. Tutaj delikatny tylko ślad po zimnym łokciu, no bo tutaj jak jedziemy często ten łokieć trzymamy, no i po 160 tysiącach jest tutaj drobny ślad. Natomiast zobaczcie Państwo na podłogę, zobaczcie na stan tych wszystkich okładzin plastikowych. To wszystko wygląda bardzo dobrze. Z tyłu również idealnie piękna skórzana tapicerka, piękne czerwone wykończenie, te nitki kontrastowe w kolorze czerwonym wyglądają bardzo dobrze. Tapicerka w tym samochodzie, wszystko jest w stanie fenomenalnym, podłoga wygląda bardzo dobrze, dywaniki, te elementy plastikowe, wszystko w stanie bardzo dobrym. Ten samochód ma przyciemniane szyby, ale ktoś jeszcze zamówił sobie dodatkowo rolety przeciwsłoneczne w tylnych oknach, a więc możemy je odsłonić. One chowają się w drzwiach. Same drzwi też są w stanie idealnym, ładne te listwy dekoracyjne i tutaj też absolutnie żadnych zniszczeń nie ma. W tym samochodzie jest też kolejny bardzo ciekawy dodatek, bardzo atrakcyjny dodatek, czyli szklany dach panoramiczny. Zobaczcie, składa się z dwóch szyb. Ta przednia jest odsuwana, to jest element stały, a całość można zasunąć elektryczną roletką. Tak to wygląda z góry. Duża część tego dachu jest właśnie w formie szyby. Bardzo dobry, atrakcyjny dodatek. Pokrywa bagażnika sterowana elektrycznie. W Mondeo nigdy nie było opcji, aby pokrywa bagażnika otwierała się gestem nogi i sam bagażnik też zachowany w stanie idealnym. Macie Państwo dodatkowo jeszcze tutaj dywaniki gumowe na okres jesienno-zimowy. Oczywiście w tej chwili są zamontowane dywaniki welurowe. Zobaczcie, jak wygląda bagażnik. Wszystko zachowane w stanie perfekcyjnym. Dobrze, że to jest zrobione z miękkiego materiału. Dobrze, że boki bagażnika też są wykonane z miękkiego materiału, a więc tutaj, jeżeli będziecie Państwo przywozić jakieś twarde przedmioty, to nie będzie to pozostawiało żadnych śladów, takich jak na przykład w S-Maxie, gdzie to wszystko jest zrobione z twardych tworzyw i to bardzo brzydko się zużywa i po kilku latach po prostu te tworzywa nie wyglądają zbyt zachęcająco. Tutaj jest miejsce na koło zapasowe, ale w tym samochodzie jest zestaw naprawczy. Ktoś sobie tak ten samochód skonfigurował. Ja już tego całego nie otworzę, bo niestety jedną ręką jest to bardzo trudne. Ten próg załadunkowy do bagażnika w stanie bardzo dobrym. No i zobaczcie jeszcze chwilkę na sam stan tych obić tapicerskich. Wszystko wygląda ładnie, roleta wygodnie zasuwana, wystarczy ją pociągnąć i ona na klik się zapina, potem wystarczy klepnąć tą roletę i odsuwa się z powrotem. Zobaczcie jeszcze proszę na zderzak. Tutaj też są jakieś drobne ślady, a więc jakieś zarysowania drobne są, ale jest ich naprawdę mało. W tych miejscach tutaj, gdzie wkładamy jakieś bagaże, nawet gdzieś kurtką, jakimś płaszczem możemy dotknąć, przy czarnym kolorze zawsze jakieś ślady będą. Tak wygląda to od wewnątrz, a więc naprawdę ładny, schludny samochód w ofercie Rafała Głaczyńskiego. Jeszcze prawa strona dla formalności. Tutaj też wszystko tak jak należy. Żadnych zadrapań, żadnych zniszczeń nie ma. Zobaczcie proszę na te elementy, zobaczcie na stan tylnej kanapy. Tutaj jest oczywiście otwór załadunkowy, jest podłokietnik otwierany, a więc będzie można tu przewieźć jakieś dłuższe przedmioty. I jeszcze zajrzyjmy do przodu.
Tutaj też wszystko jest w porządku. Te elementy piano, te listwy dekoracyjne są w dobrym stanie. Zobaczcie na podłogę, ładny napis ST-Line. Zobaczcie, jak to wygląda. Proszę zobaczyć na skórę. Fotel po stronie prawej ma te same funkcje, które ma fotel kierowcy, a więc pełna elektryczna regulacja, łącznie z elektryczną regulacją podparcia odcinka lędźwiowego. Często jest tak, że tylko fotel kierowcy ma elektrykę, natomiast fotel pasażera tej elektryki już nie ma, a w tym samochodzie jest i to, i to. Więc zapraszam serdecznie za kierownicę. Zobaczymy, co w tym samochodzie jest jeszcze ciekawego, a widzę już po samej kierownicy, że mamy tutaj też sporo ciekawych dodatków. Zacznę może od zużycia paliwa. 7,1 średnie zużycie paliwa w Fordzie Mondeo ST-Line, a więc bardzo dobry wynik. Możemy też tutaj na komputerze podkładowym podglądnąć sobie informację AdBlue, a więc zobaczyć, ile płynu albo ile mamy zasięgu na płynie AdBlue, który znajduje się w zbiorniku, i zasięgu mamy 3000 km. To wszystko obsługujemy tym kursorkiem po lewej stronie na kierownicy i wejdźmy sobie teraz w asystę kierowcy, zobaczymy, co tutaj mamy. System kontroli trakcji, mamy tempomat typu adaptacyjnego, obsługujemy go tymi klawiszami na kierownicy, więc możemy ustawiać oprócz prędkości stały odstęp od poprzedzającego pojazdu, wówczas samochód utrzymuje prędkość, utrzymuje dystans, sam hamuje, sam zwalnia, sam się rozpędza. Bardzo przydatny dodatek. Drive Alert to system monitorowania zmęczenia kierowcy. Jeżeli jedziemy zbyt długo, bez przerwy, wówczas samochód informuje nas o tym i sugeruje wykonanie przerwy. Kontrola pasa ruchu z trybami ostrzeżenia i pomocy. I zobaczcie proszę, że mamy tutaj trzy tryby: albo ostrzeżenie, albo pomoc, albo oba naraz. A więc jeżeli samochód na przykład nie wibruje, a tylko pomaga, to nie jest zepsuty system wspomagania kierowcy, tylko po prostu tak jest skonfigurowany, a więc zawsze warto zajrzeć tutaj i sprawdzić, co jest włączone. Jak to działa? Gdy jedziemy pomiędzy liniami, samochód wibracją ostrzega nas, że przekraczamy linię pasa ruchu i wykonuje właśnie samodzielne ruchy kierownicą po to, żeby utrzymać nas na pasie ruchu. Dodatkowo system można konfigurować, można regulować intensywność wibracji i czułość systemu w trzech wybranych poziomach. System przedkolizyjny, a więc samochód też rozpoznaje ryzyko kolizji, jeżeli może dojść do zderzenia, jeżeli jedziemy zbyt ryzykownie, zbyt szybko, samochód ostrzega nas o tym i sugeruje wykonanie manewru zmniejszenia prędkości, a jeżeli nie reagujemy na wezwania samochodu, samochód potrafi też aktywnie zahamować. Kontrola ciśnienia w oponach i kolejny system ogranicznik prędkości ze znakami drogowymi. Tutaj po prawej stronie mamy dwa pola, w których wyświetlane są znaki ograniczeń prędkości i zakazu wyprzedzania. Jak mamy aktywny tempomat, to mamy też inteligentny ogranicznik prędkości, a więc samochód potrafi samodzielnie dostosowywać się do limitów prędkości, jakie panują w danym miejscu. To jest wszystko z systemów wsparcia kierowcy. W ustawieniach samochodu mamy funkcję łatwego wsiadania, wysiadania, o czym już mówiłem. Mamy funkcję składania automatycznego lusterek, poziom oleju i tyle. I to są jakieś tam mało istotne rzeczy, które każdy gdzieś tam raz konfiguruje pod siebie i później z nich korzysta. Na środku możemy wybrać sobie to, co chcemy widzieć, czy to ma być media, nawigacja, telefon, bądź też prędkość i obsługujemy to tym kursorem na kierownicy po prawej stronie. Poniżej obsługa multimediów, czyli głośność, przeszukiwanie stacji radiowych i obsługa głosowa, a po lewej obsługa tempomatu. No i mamy też jeszcze łopatki do zmiany przełożeń. Zobaczcie Państwo jeszcze na lusterko wsteczne z funkcją przeciwoślepieniową. Tutaj panel do świateł, tutaj miejsce na okulary. To jest zamykanie rolety przeciwsłonecznej, a to jest otwieranie tego szyberdachu. Zobaczcie, jak on się odsuwa. Wpuścimy nieco światła. Bardzo dobra, wygodna rzecz. Obsługujemy to właśnie tymi klawiszami. Teraz panel centralny. Panel centralny dotykowy, źródła dźwięku takie jak radio, tuner cyfrowy DAB i Bluetooth audio. Klimatyzacja obsługiwana dotykowo na tym panelu centralnym. Ja może jednak zamknę ten szyberdach, bo troszeczkę odbija się tutaj światło i jest ograniczona widoczność. Menu klimatyzacji, ale klimatyzację możemy też obsługiwać fizycznymi przyciskami, czyli tutaj jest przycisk do regulacji temperatury podgrzewania fotela. Mamy podgrzewaną przednią szybę i tutaj dwustrefowa klima, więc ustawiamy sobie temperaturę i tak naprawdę wciskamy przycisk auto i wszystko odbywa się samoczynnie. Jest też telefon, są też ustawienia i aplikacje, ustawienia dźwięku. Mamy fajnie, że tutaj to jest Android Auto i Apple CarPlay, a więc możemy sobie sparować nasze telefony i udostępnić ich zawartość na ekranie radia. I mamy też oświetlenie nastrojowe wnętrza, więc można wybrać jeden spośród tych kolorów i podświetlić kabinę w wybranym przez nas odcieniu. Mówiłem, że jest kamera cofania i ona uruchamia się wtedy, kiedy włączymy bieg wsteczny. Wówczas mamy taki oto widok z kamerki za samochodem. Tutaj wygodne miejsce na telefon, wejście USB, Wybierak zmiany biegów i przyciski do obsługi czujników parkowania, systemu start-stop i do włączania systemu automatycznego parkowania. Zobaczcie, gdy ja to włączę, wybieramy sobie tryb manewru i samochód wykonuje manewr parkowania samodzielnie, bez naszego udziału. Zobaczcie, jak ładnie wyglądają te dekory. Tutaj mamy dekor czarny, a to jest tworzywo a la karbonowe. Wygląda to bardzo ładnie. To jest schowek na drobiazgi z jakimiś fakturami, zleceniami serwisowymi. To wszystko oczywiście do Państwa dyspozycji. Jeżeli będziecie zainteresowani tym samochodem, Rafał wszystko prześle w formie papierowej i też elektronicznej. No, napiszcie Państwo w komentarzu, co sądzicie o tym egzemplarzu Forda Mondeo. Napiszcie, co sądzicie o tych felgach, bo ja uważam, że to jest po prostu kulminacyjny element wyposażenia w tym samochodzie. Naprawdę wyglądają zjawiskowo. To są piękne obręcze i one naprawdę zdobią ten samochód, tak jak mówi się, nie szata zdobi człowieka, tak ja uważam, że felga jednak zdobi samochód i ten pojazd bardzo dużo, dużo zyskał właśnie mając te piękne 19-calowe obręcze na sobie. Zachęcam do subskrybowania tego kanału, zachęcam też do kontaktu z Rafałem w sprawie tego samochodu albo w sprawie innych jego ofert. Na Facebooku, na fanpage'u Uczciwe Samochody Nowy Sącz znajdziecie Państwo informacje na temat aktualnej oferty i na temat przyszłej oferty Rafała. Jeżeli ktoś z Państwa byłby zainteresowany tym egzemplarzem Forda, to można go rezerwować, wpłacać zaliczkę i niebawem odbierać, oczywiście po kontakcie z Rafałem Głaczyńskim. Dwa piękne samochody, dwa modele ST-Line, czyli Ford Mondeo i przed chwilką pokazywałem Państwu tego białego S-Maxa, więc kolejne dwa wyjątkowe samochody trafiają do oferty Rafała Głaczyńskiego. Ja Państwu serdecznie dziękuję za uwagę, za oglądanie i trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!